Dzień dobry Państwu, Kazimierz Marczewski z redakcji Bolec.Info. Witam bardzo serdecznie z okazji 19. rocznicy powstania portalu i gazety Bolec.Info. Najpierw się przedstawię Państwu. Nazywam się Kazimierz Marczewski, jestem redaktorem i dziennikarzem portalu od mniej więcej 14 lat. Mówię mniej więcej, ponieważ wcześniej prowadziłem inną działalność gospodarczą i współpracowałem z portalem. Jestem najstarszym dziennikarzem, tak się zdarza tutaj chyba w powiecie, w regionie. Mam 74 lata i ciągle chęć do pracy. Dziennikarstwo, które tutaj uprawiam, to moja pasja życiowa, to moje drugie życie, które tu się właśnie w tej redakcji narodziło. Dlatego zapraszam Państwa i poddaję się Waszej ocenie mojej pracy i oczekuję na Państwa pytania. Bardzo proszę, żeby tych pytań było jak najwięcej. Postaram się Państwu na wszystkie pytania odpowiedzieć. Ten dzień też jest dla mnie bardzo stresujący, ponieważ rozmawiam z Państwem nie widząc Państwa, a będę miał wyświetlane tylko pytania. Działalność, o, już pierwsze pytanie. Jakie Pan ma wykształcenie? Dlaczego zajmuje się Pan dziennikarstwem? Po co to Panu? Ma Pan już swoje lata? Pytanie z forum Bolec.Info. To jako ciekawostkę Państwu powiem, z wykształcenia jestem magistrem inżynierem górnikiem. Dziennikarstwem zajmuję się od 14 lat, a wcześniej pracowałem w kopalni surowców mineralnych Surmin Kaolin Spółka Akcyjna i zajmowałem się wydobyciem i przeróbką surowców mineralnych. Po zakończonej pracy otworzyłem swoją działalność gospodarczą. No i tak się złożyło, że Marcin, mój syn, prowadził wtedy portal Bolec.Info i zgłosiłem się do niego <laughs> do pracy. No, było ciężko, nie chciał mnie za bardzo przyjąć, bo moje kwalifikacje nie były takimi kwalifikacjami dziennikarskimi. Ale w końcu jakoś się zgodził i rozpocząłem współpracę. Najpierw pisałem bardzo krótkie teksty, potem coraz dłuższe felietony, no i w końcu stałem się już takim dziennikarzem od serca, jak ja mówię, ponieważ, no tak jak Państwu już mówiłem wcześniej, jest to moja pasja. Po co Panu to wszystko i na co pan jak ma swoje lata. Proszę Państwa, zawsze uważałem i uważam, że każdy z nas powinien pracować tyle, ile może, ile chce, jak mu siły pozwalają, powinien zawsze pracować, ponieważ praca to jest aktywność, to są spotkania z ludźmi, to jest oczywiście również coś nowego. Ciągle, proszę Państwa, przez całe życie się uczę. Uczyłem się na studiach w Akademii Górniczo-Hutniczej, potem również studiowałem na innych jeszcze studiach podyplomowych i tak przez całe życie się człowiek uczy. Jak zacząłem pracować w Bolec.Info, to tutaj dopiero się uczę, tak prawdę mówiąc, i myślę, że mając te lata jeszcze ileś, ileś lat do przodu będę mógł pracować. Wszystkim Państwu życzę, żebyście mogli pracować, bo to w życiu poza innymi sprawami jest najważniejsze. Panie Kazimierzu, jak przebiega współpraca z ekipą Bolec.Info? Pytanie z forum Bolec.Info. Nasz zespół składa się z 4 osób i współpraca układa się dobrze, proszę Państwa. Wbrew temu, co słyszymy nieraz, to nasz kolektyw jest takim zgranym kolektywem, dyskusyjnym kolektywem, poprawiającym błędy jeden drugiemu i zawsze przyjacielskie są rozmowy, chociaż są to rozmowy twarde, męskie, ale takie, no, które prowadzą do jakichś dobrych wniosków. Bernard jest tutaj czołową postacią naszego zespołu. Szczególnie boimy się przychodzić do pracy z Patrycją w poniedziałek, bo Bernard zawsze jest po jak gdyby po wypoczynku, więc ma więcej siły i stara się nas tutaj ustawiać, ale my rozumiemy to wszystko i ten zespół jest dla nas najlepszym zespołem, jaki mogliśmy sobie wymarzyć. Marcin jest w Krakowie, ale też no, patrzy na tę sprawę z takiej obiektywnej strony, ale też jest bardzo wymagający. Patrycja, nowa nasza pracownica, dociekliwa, starająca się znaleźć nowe rozwiązania, prowadzi nowe audycje. No, dziewczyna tutaj robi co może i jest coraz lepsza, jeżeli chodzi o dziennikarstwo. Darek, no to nasz magister historii, który no, te okruszki, które opisuje tutaj naszą historię Bolesławca i regionu, No to jest bardzo dobre są to artykuły, które sobie bardzo cenimy. Generalnie powiedzmy sobie tak, zespół, który tutaj jest w redakcji, jest zespołem, każdy jeden za drugiego by no po prostu wszystko dał, żeby było dobrze. Pewnie zdarzają się różne błędy, ale gdzież się nie zdarzają? Tam, gdzie się pracuje, <laughs> zawsze coś się może złego czy dobrego zdarzyć. Czy mógłby pan pisać artykuły poprawną polszczyzną? Przecież ortografia i gramatyka nie jest trudna. Proszę pana, proszę państwa, polska ortografia i polska gramatyka jest bardzo trudna, nie tylko trudna. Znacznie łatwiejsza jest ortografia czy gramatyka w języku angielskim, nieco trudniejsza w języku niemieckim i no, już zupełnie trudna, bo ze względu na litery w języku rosyjskim. Bo mówię o tych językach, którym potrafię się porozumieć z tymi nacjami z tych krajów. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że popełniam nieraz błędy. Wiem o tym. I bardzo cenię sobie, jak Państwo zwracacie na to uwagę, staram się to wszystko poprawiać. Ja całe życie, proszę Państwa, uczyłem się języka technicznego i to była moja zasada i pracowałem w górnictwie. Jeżeli Państwo, ktoś z Was pracował w górnictwie, to wie, jaki język stosują górnicy w swojej pracy, w swoich obyczajach, jak to wszystko wygląda. Jeszcze raz chciałem powiedzieć tak, bardzo przepraszam za błędy, które popełniam, postaram się na nie zwracać większą uwagę i uczyć się dalej polskiego. No tak, proszę Państwa, mam 74 lata i uczę się języka polskiego i ortografii. Jak to jest mieć 74 lata, jak się pan czuje? 74 lata to oznacza, że wszedłem w dojrzały wiek. Czuję się dobrze, jak Państwo widzą, jak Państwo mnie obserwują. Staram się być wszędzie. Uprawiam sport. Tym moim ukochanym sportem jest tenis stołowy. Jestem współorganizatorem klubu sportowego IKS Spin Bożejowice. Gram w mistrzostwach weteranów, ogólnopolskich mistrzostwach weteranów. No powiem Państwu krótko. Potrafię trenować 5 razy w tygodniu. Mało tego, w sobotę i w niedzielę zawsze gdzieś się udaję, wyjeżdżam, poszukuję nowych wyzwań, poznaję przyrodę, poznaję architekturę. Proszę Państwa, cały czas się uczę.
Panie Kazimierzu, jakie miewa pan sny? Ojej, ojej, to jest bardzo trudne pytanie. Sny. Różne niestety. Jedne są bardzo takie przyjemne, delikatne, ale są też sny, które są jakieś, no nie wiem, straszne, mógłbym powiedzieć, to jakieś sny z horrorem nawet mi się. Wszystko zależy od tego, jak mówią, jak się za późno je, to podobno te sny są bardziej takie gorzkie i okropne. No wszystko w snach wyszedłem. Leciałem samolotem i się topiłem i wpadałem w przestrzeń i byłem bardzo zadowolony, uśmiechnięty. Wszystkie mam sny. Życzę wszystkim, żebyście Państwo byli zawsze uśmiechnięci po śnie. Nie tak dawno pisał Pan w mediach społecznościowych, że będzie artykuł o bolesławieckim szpitalu. Do tej pory cisza, więc pytanie, czy się pojawi, czy cenzura działa. Proszę Państwa, po pierwsze, nie działa żadna cenzura w naszej redakcji. Nie ma takiej opcji, żebyśmy tutaj cenzurowali, żeby nas ktoś cenzurował i sami siebie też specjalnie nie cenzurujemy. Oczywiście ten artykuł się ukaże. Wymaga on jednak dużo pracy, a przede wszystkim chodzi o to, żeby pokazać prawdziwe oblicze bolesławieckiego szpitala. My widzimy tą promocję, marketing, jakie wykonuje szpital, natomiast rzeczywistość w szpitalu bolesławieckim jest nieco inna. Ten artykuł będzie bardzo krytyczny, będzie dotyczył, pokażę, jak przybył po wypadku pacjent do szpitala i co się z nim stało, jak go potraktowano, jak to po prostu wygląda. Jeszcze raz mówię, to jest kwestia, myślę, kilku dni, żeby ten artykuł się ukazał. Bardzo proszę o zadawanie pytań, jestem do dyspozycji, postaram się na każde pytanie odpowiedzieć. Mogą być i osobiste, nie ma problemu, dam sobie też z tym radę. Co tam na Kaolinie? No tak. Proszę Państwa, na Kaolinie, to jest potoczna nazwa, spędziłem w sumie 36 lat, pracowałem w kopalniach surowców mineralnych Surmin Kaolin Spółka Akcyjna. Mam kontakty z Kaolinem. Często bywam w tym zakładzie, bo to było moje pierwsze i jedyne takie prawdziwe pracownicze życie. W tym zakładzie moja kariera była od sztygara do prezesa. I znam do tej pory jeszcze pracowników, Przykładem jest taka sytuacja, że byłem na przykład w niedzielę na meczu w Nowogródcu i z moim pracownikiem, współpracownikiem, którym pracowaliśmy kilkanaście lat, obserwowaliśmy to wydarzenie. Co na kaolinie? Kaolin istnieje, kaolin produkuje, wielkość produkcji jest mniej więcej taka, jak ja kończyłem swoją pracę w tym zakładzie. Kaolin się rozwija, coraz głębiej kopalnia wchodzi z wydobyciem surowców, pracuje coraz mniej ludzi, ale wynika to z poprawy technologii, automatyzacji procesów technologicznych. Kaolin, proszę Państwa, to jest jeden z najlepszych surowców stosowanych w ceramice. Ten, kto pracuje w kaolinie, będzie miał takie ręce, jak ja tu Państwu pokazuję. One są bez zmarszczek, bez niczego. Tak to one wyglądają, bo ja setki razy, tysiące razy miałem w ręce ten surowiec i go tak oglądałem i pielęgnowałem. Wywiady ustawione, pytania niby od czytelników, a potem i tak słabe to forum. Drodzy Państwo, zaprzeczam. Żaden wywiad nie jest ustawiany w naszej redakcji. Wywiady, rozmówca, którym rozmawiam ja osobiście, nigdy nie zna pytań, nie wie, o co będzie pytany. To może potwierdzić na przykład poseł czy senator, z którym tutaj rozmawiałem. To może potwierdzić prezydent Bolesławca, to może potwierdzić starosta bolesławiecki. Nie są ustawione żadne pytania. Natomiast oczywiście tematyka tych wywiadów zależy od tego, jaka jest sytuacja, jaka jest w danym momencie sytuacja. Wywiady te są no, też moim hobby, moją taką pasją, żeby jak najwięcej wyciągnąć dobrych albo złych informacji od rozmówcy. Wiadomo, że nie zawsze jest tak, że jakbym zadawał pytanie i Państwo byście zadawali, byście chcieli inne pytanie, ja bym chciał inne pytanie. No i to tak wygląda. Nieraz jest setki pytań i wybieramy te, no nie wiem, no, które nam akurat w tym momencie prowadzenia tego wywiadu odpowiadają. Zachęcam wszystkich tutaj, kto by chciał, żeby z nim przeprowadzić wywiad. Myślę, że by istniała taka możliwość. Myśli pan, o, że Iga, chyba chodzi o Igę Świątek, wygra w Rzymie. No, jestem fanem Igi Świątek. <laughs> Oglądam wszystkie mecze, nawet jak się odbywają w nocy, w dzień, w południe, zawsze oglądam. Czy wygra? Poziom, który reprezentuje w tym turnieju, jest bardzo wysoki. I moim zdaniem ma 90% szans na wygranie tego turnieju w Rzymie. Czy wygra już dzisiaj będzie, jest mecz o 13:30, więc możecie Państwo na kanale Plus zobaczyć. No a potem będzie grała, jak wygra dzisiaj, z taką rywalką, z którą jej bardzo ciężko idzie wygrać, z Rybakiną. Mam nadzieję, że wygra tym razem. Dlaczego wymyśla Pan grafomańskie tytuły artykułów? To nie przystoi ani mężczyźnie w Pana wieku, ani tym bardziej portalowi numer 1 w powiecie. Dziękuję za to, że Pan uznaje nas za portal numer 1 w powiecie. Natomiast jeżeli chodzi o tytuły, to one muszą odzwierciedlać sytuację, jaka wydarza się w danym momencie. I dam Państwu przykład. Jaki Pan wolałby tytuł? Kolizja samochodów w Brzeźniku. Czy, przepraszam bardzo, bo słuchaweczka mi się odcięła. Czy na przykład walnął w drzewo BMW w Brzeźniku? Który to dla każdego tytuł będzie co innego znaczył. Chcę pokazać, jak na przykład piszemy, że grzmotnął, walnął, uderzył, czy tam jeszcze coś wywrócił się, czy coś takiego, to chcemy pokazać dramat tej sytuacji. To nie jest tak, bo jak napiszemy, że kolizja, no to wszyscy, to już nikt nie chce tego czytać, bo mówi kolizja, no to się nic nie stało, a tu okazuje się, że grzmotnął tak w drzewo, że cały samochód jest do złomowania, a kierowca czy pasażer w szpitalu ciężko ranny. Więc to jest też ostrzeżenie dla innych. Uważaj, bo jak będziesz jechał za szybko, to grzmotniesz w to drzewo, a nie napiszę uważaj, jak będziesz jechał szybko, to będziesz miał kolizję. No proszę zwrócić na uwagę. Oczywiście przepraszam za to, że są takie wyrażenia, ale język polski ma ogromny zasób słów. Najpierw przecież Państwo mówili, żebym się uczył języka polskiego, no więc mogę używać wszystkich słów. Kolejne pytanie. Panie Kazimierzu, czy pan ma dyżur w piątki? Bardzo doceniam reportaże w pana wykonaniu. Jest pan świetny. Czwartkowe dyżury wolę unikać. Nie bardzo wiem. Mam piątek dyżur. Możemy się spotkać w piątek, czwartek, w dowolny dzień. Dziękuję bardzo za pochwałę. No nie zawsze to jest przyjemnie, jak się kogoś chwali. I jak mnie czytelnik chwali, to dla mnie jest olbrzymi zaszczyt. Dlaczego 14 lat tylko upiekł pan i przyniósł ciasto do redakcji? No nie, no tak nie było. Było ciast różnych.
Że raz upiekłem, no to tak mi się zdarzyło, nie? <laughs> Nie piekę ciast osobiście, zawsze mi ktoś pomaga, natomiast oczywiście na pewno ten jubileusz jest chyba jutro, to myślę, że tu tort w redakcji się zjawi jakiś i nasz kolejny rozmówca będzie mógł go posmakować. Ja co umiem zrobić, nie? Jeżeli chodzi o gotowanie, to na Wigilię mogę Państwu upiec wspaniałego karpia w odpowiedniej oprawie. Będzie tak smaczny, że to jest taki zwyczaj w mojej rodzinie, że jak gdzieś jestem, to zawsze smażę tego karpia, żeby wszyscy go spróbowali. No, dobry karp jest zawsze dobry. No i jakie kolejne pytanie, jeżeli Państwo macie? 19 lat istnienia lokalnego portalu to dużo. Jak podsumowałby Pan ten czas? Ja myślę, że najlepiej podsumuje to redaktor naczelny Marcin Marczewski. Ja natomiast mogę powiedzieć tak. Dla mnie to znakomita praca, pasja i zobowiązania. Proszę Państwa, przez 19 lat nie tylko podawaliśmy wiadomości, nie tylko opisywaliśmy wypadki, nie tylko robiliśmy wywiady, ale również pomagaliśmy ludziom, naszym czytelnikom. I to jest dla mnie najważniejsze w tym całym układzie. Pomogliśmy dużo ludziom załatwić niektóre sprawy, takie bardziej osobiste, bardziej służbowe. Pokazaliśmy zarządzającym miastem, władzom, że nie wszystko robicie dobrze. Musicie patrzeć więcej na swoich wyborców i udoskonalać nasze miasto. Nasze miasto rozwija się pięknie. Ja tu mieszkam 50 lat, więc doskonale widzę, jak to wygląda. Ale można byłoby zrobić lepiej, prawda? Najlepszego, panie Marku. Ja lubię naszych czytelników. Mógłbym nawet powiedzieć, że kocham, bo czytelnicy to jest Bolec.Info. To jesteśmy my tutaj wszyscy razem. Wiem, że to będzie odebrane, że to jest na okrągło mowa i tak dalej. Nie, proszę Państwa. Jeżeli nie będziecie mieli czytelników, dobrych czytelników, pracowników, dobrych pracowników, to nie będzie ani portalu, ani firmy. I to samo należy się, dlatego te podziękowania i najlepszego należy się właśnie naszym czytelnikom, bo to wy tworzycie portal Bolec.Info.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę z Państwem. Było mi bardzo miło. Zapraszamy na jutro w południe na kolejny live, tym razem z Dariuszem Gołębiewskim. Będzie nam bardzo przyjemnie, jeżeli będzie Was coraz więcej na naszych live'ach, bo my jesteśmy dla Was. Zapraszam na jutrzejsze rozmowy. Dziękuję bardzo.